Tu jest dołek. A z dołka takie coś. Pa, ba, ba. Patrzcie się. Taki teren. I co mamy? Ósemka. 8 Wertmarkę. Mi kolega podpowiada, że to jest jakaś moneta zastępcza. Faktycznie nigdy takiej nie widziałem. Ciekawe znalezisko. Lecimy. To ciekawostka. Co? No zobacz, jakie te zwiędłe te. W ogóle patrzcie, jakie zwiędłe te liście są. Mega susza. Śrubunek znalazłem. Jak nie ma ktoś kosiarki, to mogę pożyczyć. Chcesz kosiarkę? Teren strasznie ciężki. Taki kurczę. A my tam mamy coś okrągłego. Z dołka. Jeden grosik będzie? Tak. Jestem zarobiony. Mam jeden grosz. Jest miedź. Miedź albo nie miedź. Patrzcie, jaka dziwna struktura. Kurde. Wychodzi aż tu. A, bo to z tej strony jest. Kurde, jaka gula narosła na drzewie. Nic nie ma. Więc jest wypad, jest przyroda. Można, kurczę, podelektować się świeżym powietrzem. O! Śmieci też tutaj ktoś zostawia.
Dobra, lecimy. Tylko leżą polmosy i jest ich tu dużo. A tu coś było głębiej. Gdzieś tutaj. Może będzie moniak. No ale słabo coś pinpointer łapie. Pytacie mnie o ten pinpointer. No po prostu co o nim można powiedzieć? Już o nim mówiłem. Spełnia swoje podstawowe zadanie, jakim jest namierzenie przedmiotu. Chociaż jak jest małe coś, o, jak jest coś małe, to on potrafi, ciężej mu to idzie. Na pewno jest mniej czuły jak garety za... O, i mamy tu już na wierzchu. A to jest... O, to jest takim bocznym zapłonem chyba ten dupka od naboju do strzelby, do czego? Do strzelby, do myśliwskiej broni jakieś, no. Widzicie, głębiej było. Dobra, lecimy dalej. W tamtym dołku jest druga moneta dzisiaj. Co tym razem? Co to jest? To 50 groszy, kurczę. Ale ty, tak głęboko było? Kurde, widzicie, komary latają. Chcą, kurczę, na mistrza drugiego planu wejść. Ale mamy 50 groszy. Nowożytne. No i dobra. Wszystko z tego dołka. Dobra, słuchajcie, patrzcie się, kurde, jak złom to tylko taki. Jak złom to tylko taki ołów, słuchajcie. A, nie wytrzepię tego. Jakby taka rura ołowiana, zgnieciona. No. I to waży, kurde. Nie wiem, to jest zagniecione, czy tam jest ziemia, czy nie. No i to na pewno zabiorę do domu. Kurde, strasznie sucho, dużo komarów. I na razie. Następny placek ołowiu. Samorodek ołowiu, ty. Kolega mówi, że padliną gdzieś śmierdzi, może coś zdechło. No. I tak chodzimy. Ja już, kurczę, taki znudzony. Taka górka. Tu jest dołek. A z dołka takie coś. Pa, ba, ba. Patrzcie się. A tu jest takie coś. Na zdjęciu już widać, oczyszczone.
Kurde, sarna szczeka, <laughs> koziołek czy co. Tutaj jest żołnierz za armatą stoi, celuje. Nie wiem, czy to jest medal, czy to jest jakiś, czy co to jest jakieś okolicznościowe, czy co, nie wiemy. 5 price. Fries Thyssen, nie wiem. To się przetłumaczy. Ale kurde, kawał krążka ładnego. Przydziabachałem. Ale to nic. Fant dnia. Fant wyprawy, kurde. 1936, czyli przed wojną. No kurde, powiem wam. Gruby na tak dosyć. No dobra, i tak zaraz do domu już idziemy. Ale jeszcze się trzeba będzie tu pokręcić. To do dom, słuchajcie, o! Ale to nie moje, tu kolega znalazł. Wpineczka, słuchajcie. Z wiatrakiem. Taki temat, kurczę. Obok, praktycznie obok, nie? Obok tego mojego. Zaraz lepszym zrobimy, lepszym aparatem. O. Proszę bardzo. No i to było właśnie obok Polmosów, nie? Czyli jakby nie kopnął, nie popatrzył dobrze, to by nie miał. I patrzcie się, kolejne dwie rzeczy z tego samego miejsca. Szpilka Ratta. Nie widać napisu. I jak to się od pagonu nazywa, ale jak to się nazywa? Jest jakąś fachową nazwę ma, kurde. Wszystko jest na 2 metrach. Ciekawa sprawa, kurde. I jeszcze tam pisze. Trzymaj to. No. Pokaż. Patrzcie, możecie uwierzyć albo nie. Odznaka zarany. Wszystko w jednym miejscu praktycznie. Jest kompletna. Szpilka jest. Ale to ja nie, oczywiście nie ja. By się wsadził na miejsce, kuźwa. <laughs> I nie, kurczę, ja tą pierwszą, ja nie wiem, jakiś kontekst chyba tego jest. Bo wszystkie są w jednym miejscu. Ten krążek mój pierwszy. Patrzcie się, jaka piękna. W sensie, że odznaka, bo sama swastyka to się źle kojarzy.
Wiadomo, nie? Dobra, może ja tam pójdę teraz. Słuchajcie, no nie uwierzycie teraz. Możecie, kurde, mówić, że... Nie wiem co, nie, mówcie co chcecie. Patrzcie się. Oczywiście wjechał mi na miejsce i kopie w jednym miejscu. Snujemy teorię. O, to jest to miejsce. Co tu mogło być? Czy tu mundur leżał, czy tu żołnierze byli? W każdym bądź razie sami widzicie. Krzyże, odznaki, przypinki. Trzymaj to. No jest z kółkiem, no już widać na tym będzie. Niesamowite miejsce. O, no taki, wiesz. <laughs> Kurwa. Niesamowite miejsce, w ogóle mieliśmy do domu iść. I to na końcu, o, tak to wychodzi nieraz. Dobra. Dawaj tu. Dobra, teraz nie uwierzycie. Ale tym razem ja znalazłem, chociaż to na rękawicy kolegi. Weź tutaj tak w tą stronę może. O, wpinka, odznaki za rany. Wpinka taka mała. No kolega mówi, że to co, pierwszowojenna? Bo ten hełm... A nie, to jest normalny. W bardzo fajnym stanie. Jeszcze bliżej spróbuję. O, nie wiem, czy to złapało, chyba złapało. Super. Powiem wam, że miejsce jest normalnie niesamowite. Wszystko jest tutaj, o. Wszystko jest w tym miejscu dosłownie. I tu kolega mówi, że a, weź to sprawdź, bo nogą to przemiótł. I tym razem ja mam. Normalnie niesamowite, powiem wam. I jeszcze chyba sygnały są jakieś, co? Słuchajcie, jesteśmy w tym miejscu cały czas. Ja tutaj dziabnąłem dołek. Fajnie coś biło i mamy. Co mamy? Kurde, ty, to jest 20 zł z PRL-u. Ja się tu podniecam. I to jeszcze to, co nie lubię. Ale jest moneta, jakby nie było. Kolejna. Sprawdzam dołek oczywiście jest. Ja mam jakieś tam żelastwo małe, bo słyszę, jak mi tutaj... No, ale dobra. Lecimy dalej.
I słuchajcie, te krzoki, co widzicie, to po prostu dogrywam, żeby zrobić podsumowanie, którego zapomniałem zrobić. Z tej euforii po prostu pokopaliśmy tam, pokopaliśmy i później tak do domu i ja w ogóle dopiero w domu mówię, o ludzie, nawet się nie pożegnałem ani nie pozdrowiłem, także dogrywam to teraz. Także tradycyjnie było to, co było, a było, sami widzieliście na zdjęciach.
Także filmu koniec. Ja pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Dziękuję za komentarze i do następnego. Cześć.